Drodzy siostry i bracia, wszyscy wiemy, że te święta przeżywamy inaczej. Doświadczamy ograniczeń, które wynikają z sytuacji, w której znaleźliśmy się wszyscy, nie tylko w Polsce, ale także i na świecie. Można powiedzieć, że wraz z innymi przeżywamy trud tego właśnie ograniczenia, które nie pozwala nam w pełni znaków, które towarzyszą nam w te święta, znaków szczególnych, przeżyć to doświadczenie. Ale warto pomyśleć o tym, jak te właśnie ograniczenia mogą nam pomóc zrozumieć istotę tych świąt. Kościół ma taką praktykę, że przygotowuje się poprzez post, właśnie poprzez ograniczenia, po to, żeby zrozumieć istotę tego, co przed nami. Niech i te święta będą przeżyte właśnie z takim zwróceniem uwagi na istotę, bo wtedy, kiedy nie z wszystkiego możemy skorzystać, skłonni jesteśmy pomyśleć o tym właśnie, co ważne. Wiemy, że zawsze najważniejszy jest człowiek, jest bliźni. Te święta mają właśnie taką cechę. Bóg rodzi się ze względu na człowieka, staje się człowiekiem. Przychodzi do nas po to, aby być Bogiem z nami, jak mówi prorok. To jest coś, co nam pokazuje kierunek rozważań najważniejszych treści tych świąt. Drugi człowiek, bliskość, relacja. Niech te święta, mimo właśnie ograniczeń, będą naszym pogłębieniem relacji, także poprzez tęsknotę, także poprzez niemożność spełnienia tego, co zwykle mogliśmy. Niech te święta pomogą nam właśnie doświadczyć głęboko potrzeby drugiego człowieka, którą zawsze odczytujemy z relacji z Bogiem. Szczęść Boże wszystkim.